Siemanko drodzy widzowie, witam was gorąco z M M A Piwnicy. Dzisiaj taka, no nie skype'owa, zoomowa rozmowa z Filipem Wolańskim. Cześć Filip.
Cześć, witam.
No i co tam słychać, Filipie, bo mieliśmy taką przyjemność spotkać się bardziej ciepłą porą w Krakowie. Coś tam przebąkiwałeś wtedy o powrocie do M M A i tak zasiałeś takie ziarno wśród fanów, wiesz, niepewności i wszyscy czekają, pytają o ciebie.
Tak jest.
Co się dzieje?
Wiesz co, no tak jak wtedy rozmawialiśmy, faktycznie plany były. Yy, wróciłem do mocnego treningu yy, i nawet już byłem wstępnie gdzieś tam po rozmowach yy, z K S W, że, no, że będę wracał. Oni też yy, byli zdziwieni, że, że, że chcę wracać, ale oczywiście wyrazili chęć yy, na, na mój powrót. Natomiast no, co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że jak zacząłem znowu mocno trenować, to zaczęły odzywać się wszystkie moje stare kontuzje, które, które są dosyć uciążliwe. Yy, mam dokładnie, no mam, mam dwie takie, które, które nie dają mi spokoju i tak naprawdę nie pozwalają mi przygotować się na, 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 no, na, na ten poziom sportowy, który jest, wiesz, jest teraz K S W, yy, i musiałbym po prostu mieć teraz, y, operację, na którą nie jestem sobie w stanie pozwolić ze względu, mm, ze względów po prostu prywatnych. Mam, wiesz, małe dzieci, tak jak ci zresztą mówiłem, <laughs> sam widziałeś mojego syna i, no i nie jestem w stanie zrobić teraz, y, tych operacji, bo po prostu wyłączyłbym się na jakiś czas, y, z, no, z chodzenia takiego normalnego, bo musiałbym po prostu zoperować nogę, y, chodzić o kulach, a na ten moment po prostu nie jestem w stanie tego zrobić, no bo sytuacja rodzinna, no i też tutaj prywatna, firmowa mi na to nie pozwala po prostu. Y, dlatego, no dlatego odpuściłem temat, y, wiesz, no, nie jestem w stanie po prostu przeskoczyć pewnych rzeczy, nie? A, a, a przygotowywać się z bólem, który, mm, jeżeli by się pojawił w trakcie walki i gdzieś tam, yy, no, ta kontuzja by się odnowiła, no to po prostu bym, wiesz, bym, bym przegrał walkę przez głupi, głupi sposób, a, a na to sobie po prostu nie chciałbym pozwolić. Mm, I, i no tak jak mówię, no poziom K-, w K S W teraz jest coraz wyższy, coraz, coraz lepszy. Tutaj nie ma, nie ma miejsca na jakieś takie przygotowania na pięćdziesiąt do siedemdziesiąt procent, tylko musiałbym być w pełni, w pełni zdrowia, a no niestety przez te lata treningu gdzieś tam, wiesz, to moje zdrowie dosyć mocno zostało nadszarpnięte i teraz czuję tego efekt, jeżeli tylko wchodzę po prostu na, na mocniejsze obroty, nie? Jak się bawię sportem, to powiedzmy, że, że jest, jest okej, ale jak, jak wchodzę na mocne obroty, no to po prostu to wszystko się gdzieś tam, y, odzywa, wraca.
I co to oznacza, Filip? To oznacza y, tymczasowe zawieszenie powrotu, czy raczej y, no, całkowite?
Wiesz co, jeżeli chodzi o starty w M M A, to chyba całkowite, bo, bo, takie, bo to, no, ta kontuzja przeszkadza mi yy, przede wszystkim w zapasach, bo jest to kontuzja stopy, ja tam mam po prostu, to jest, tak, to jest yy, tak zwany paluch stały, on tam, mo, moje, ten palec duży praktycznie się nie rusza, on, on utrudnia mi no, jakiekolwiek w ogóle przepychanie się czy, czy, czy robienie zapasów i yy, jeżeli mógłbym wrócić w ogóle do jakiejś formy walki, to pewnie by to była walka na zasadach K jeden, yy, w małych rękawiczkach najlepiej, bo, bo w tych dużych rękawicach to ja się nie za bardzo lubię bić. No ale to wiesz, to oznacza powrót do jakichś tylko tych federacji freakowych, a z drugiej strony, tak jak ci mówiłem, nie do końca mnie ten klimat tam odpowiada. Ja nie wiem, czy mi się odnalazł na takiej konferencji i, i, i chyba po prostu zostanę w sporcie, ale ale jako, jakoś tutaj yy, taki powiedzmy przyjaciel, mentor tych, tych wiesz, młodych zawodników tutaj z, z grapplingu, moich kolegów Roberta czy tam Kamila, który teraz będzie też walczył na najbliższej gali K S W. Bardzo się cieszę, że oni cały czas gdzieś tam chcą ode mnie tego wsparcia, biorą mnie do narożnika, do siebie i, i jestem, jakby mogę być cały czas przy, przy M M A, ale już z innej strony, nie?
Smutna informacja, Filip. Spodziewałem się, że usłyszymy może coś innego właśnie, a tu tadam.
No niestety, to no, są rzeczy, które wiesz, których nie da się przeskoczyć inaczej. No, musi, mógłbym, mógłbym to zrobić, ale to mocno na siłę, wiesz, porzucając tutaj wiele spraw, które na co dzień po prostu mnie, mnie, mnie zajmują, a też, no mówmy się, wiesz, z M M A nie żyłem, nie, nie jest to, nie było to moje jakieś tam źródło, wiesz, dochodu takiego, takiego, żeby po prostu żyć, żyć z tego sportu. Nie doszedłem do, do takiego poziomu. No i dzisiaj, jakbym miał teraz rzucić wszystko po to, żeby, wiesz, zro-, zrobić operację, a co jeszcze lekarz mi też tutaj cały czas zaznacza, że nie daje mi w ogóle gwarancji, że ta operacja cokolwiek poprawi, bo, bo może być tak, że to ten nawrót tego, tego zwyrodnienia będzie, no, po chwili i tak naprawdę dodaje to po prostu, wiesz, dużo takich czerwonych świateł, nie, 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 na zasadzie, że no, robić coś na, na, na siłę, na, na, na przekór sobie, no to też, to też nie o to chodzi. Ale, ale jakby no, też wiesz, chciałbym, chciałbym kiedyś jeszcze może tak dla fanów, bo nawet tutaj ostatnio gdzieś wychodziłem z siłowni i spotkał mnie jakiś chłopak, który roz, rozpoznał mnie, wiesz, i wołał mnie, Filip, Filip, nie, że może, może jakaś y, walka nie, nie, niedługo. Ja mówię, no właśnie opowiedziałem mu całą tą historię, którą tobie teraz. Y, I on mówi, a może to, to może jakaś taka walka dla zabawy we, we frikach, nie? I zacząłem się śmiać i mówię, że kurczę, jedyna walka, jaka faktycznie by mnie kręciła, taka, wiesz, taka, no, że budowałoby to we mnie znowu jakieś takie emocje, że chciałbym to zrobić, to może właśnie rewanż z Marcinem Wrzoskiem, wiesz, mieliśmy walkę roku kiedyś w M M A, tylko t-, i teraz taka walka na zasadach K jeden w małych rękawiczkach, to by było coś ciekawego, natomiast mówię, na ten moment i tak nie jestem w stanie się do tego przygotować, to tak bardziej, wiesz, w kwestii marzeń i, i jakiejś takiej wizji. To by było gdyby albo, albo kiedyś może, jak przyjdzie jakiś tam luźniejszy czas, bo też moje dzieci, no jak, jakby nie było, dorastają, z dnia na dzień są coraz większe i coraz łatwiej nam już jest, natomiast nadal to jest dosyć mocno obciążające na, w ciągu dnia, nie? I, i, i tak to wygląda.
Marcin Wrzosek już chyba nie ta waga teraz, nie?
No ale to wiesz, to we frikach już te wagi nie mają takiego znaczenia, nie? No ja, ja teraz ważę gdzieś siedemdziesiąt dwa trzy kilo, no to faktycznie mielibyśmy duży, duży rozstrzał, ale, no ale to też K jeden, a M M A to, to co innego, nie? Tam w M M A ta waga dużo większą robi, no dużo większe ma znaczenie, bo jednak te przepychanki, yy, no, robią swoje.
Robert Ruchała walczy o pas tymczasowy.
Tak jest.
Co powiesz na ten temat? Czego się możemy spodziewać po Robercie?
Kurczę, przede wszystkim jestem mega szczęśliwy, że, że, że Robert dostał taką możliwość. No, jestem całym sercem za nim, nawet tutaj rozmawiamy raz na czas, oczywiście też będę z nim w narożniku. No cieszę się mega, jest to takie, Robert się śmieje się, to takie trochę moje przedłużenie, w sensie, wiesz, on teraz walczy w K S W, ja, ja już nie i mogę dalej te emocje przeżywać razem z nim. Bardzo się cieszę, że, że tak, można powiedzieć, szybko to się wszystko wydarzyło, bo jeszcze parę lat temu w ogóle byśmy nawet nie pomyśleli, że do takiej sytuacji może dojść, a tu już no, pięć walk, szósta walka teraz K S W, już walka o pas, także mega sprawa. Oczywiście zasłużył na, na to, no bo seria zwycięstw jest imponująca i też zawodnicy, których pozostawił pokonanych za sobą. A, a co do samej walki, no to myślę, że ten Lomali Eskiev będzie troszeczkę łatwiejszym rywalem dla Roberta niż, niż Dawid, ze względu na warunki fizyczne na pewno, no bo tutaj Dawid Śmiejowski, wysoki gość, nie, ma mega czutkę na, na tą stójkę i cios, który, który jest w stanie wyprowadzić po prostu w każdej sekundzie do końca walki niebezpieczny. Natomiast, natomiast ten Eskiev, no przede wszystkim wziął walkę na zastępstwo, więc nie miał pełnego obozu. Jest niebezpieczny, wiadomo, bije bardzo mocno i, i ma mega zapasy, ciężko go wywrócić, ale myślę, że, że tutaj ta kondycja będzie, będzie, będzie miała znaczenie i te, ten dystans pięciu rund będzie na korzyść Roberta.
Daniel Torres odszedł z K S W do P F L. To zdziwiła cię ta informacja? Bo ostatnia walka...
Zdziwiła, no nie, wiedzia-, nie, nie wiedziałem w ogóle, że jakieś tam takie są plany, nie? Poza organizacją K S W. No, faktycznie ostatnio go nie widzieliśmy. Gdzieś tam widziałem, że walczył raz chyba na G M C, Ale że P F L, no to tak, to jestem w szoku, natomiast no super, gdzieś tam szansa na milion dolarów jest, nie?
No i z Borysem później wygrał.
On jest, jest mocny, a, a jak wyjdzie, to zobaczymy, ale oczywiście kibicuję mu jak każdemu tej zawodnikowi z naszej federacji, czy w ogóle z ludźmi, z którymi walczyłem, też mam taki sentyment i ich dopinguję.
K S W wraca na Stadion Narodowy, na P G L Narodowy w tym roku. E, spodziewałeś się również tego, bo, e, część widzów sądziła, że ten powrót na, do Koloseum, do tej historycznej gali już nigdy nie nastąpi, a tu mamy go w tym roku.
Znaczy ja sądziłem, że nastąpi, no bo to jednak wydarzenie, które, które elektryzuje fanów i, i na pewno tutaj takie, wydawało mi się, że będzie federacja chciała, chciała wrócić, natomiast w ogóle nie spodziewałem się, że to będzie ten rok i nie myślałem nawet, kiedy to może być, dlatego miłe zaskoczenie. Oczywiście jak tylko będę miał możliwość, to będę chciał być na gali, no bo wydarzenie, tak jak mówię, no, historyczne po raz kolejny. Tutaj no, może tym razem się uda nawet pobić rekord, nie, ale blisko sześćdziesiąt tysięcy na, na gali jak będzie, no to, to, to mega. To tutaj nawet jak ktoś jest na ostatnim krzesełku u góry, to myślę, że same te emocje i przeżywanie tego na żywo to robi robotę. Więc no, cieszę się i, i zobaczymy, kto tam wystąpi, nie? Bo też <laughs> widzę, że wszyscy biją do tego, żeby tam się, żeby, żeby tam wystąpić. Nie ma co się dziwić, bo, no bo jednak wydarzenie mega.
No tak, wszyscy zgłosili swój akces w zasadzie, nawet ci, którzy już nie walczyli dłuższy czas, to również zgłosili swój akces, już tam każdy z-, zdmuchnął kurz z rękawic i, i zabrał je na salę, <laughs> także tak, no.
Tak. <laughs> Tak, dokładnie.
Yy, oglądałeś U F C dwieście osiemdziesiąt pięć ostatnie?
Oglądałem, ale tylko te ostatnie walki z karty głównej, więc, więc no, w całej karty nie.
No to akurat, co powiesz o walce Mateusza Gamrota?
Kurczę, no ciężka walka. Wydaje mi się, że wygrał, tak jak już wiesz, zaczynając od końca, jak to oglądałem, no to, to oczywiście też nie jestem, nie jestem tutaj obiektywny, wiadomo, nie każdy tutaj patrzy troszeczkę przez, przez ten pryzmat polskości i, i bycia za Polakiem, natomiast wydaje mi się, że, że punktowo dwie rundy wygrał, jedną, jedną przegrał. Jedyne co, no to, to widać, że kurczę Mateusz ma, no tutaj też ten dystans był ogromny, nie? Ten Turner, tak?
Tak.
Mega wysoki gość, niewygodny, ale widać też w kolejnej walce, że tego boksu Mateusza jest mało, nie? A na tym takim poziomie najwyższym, no tam trzeba już uderzać i tu, i, i tu widać, że po prostu no ten, ten boks jeszcze nie jest na, na takim poziomie, albo on go tak nie czuje, nie wiem dla, w sumie dlaczego, bo też nie, ani nie rozmawiam z Mateuszem, ani nie, nie wiem, co tam w nim siedzi, natomiast mogę powiedzieć tylko to, co widzę, że, że tego boksu no i kopnięć jest, jest trochę za mało, ta stójka musi być mocniejsza, żeby się przebić do tego top pięć, nie?
E, A co powiesz na temat powrotu Jonesa? No bo wszyscy na to czekali, sam nie ukrywam, czekałem na to i chyba było warto czekać.
No ja też czekałem i nie spodziewałem się, że to będzie aż tak, chociaż jak wygrał, to sobie powiedziałem, kurczę, no faktycznie ten gość jest po prostu fenomenalny, nie? To trzeba przyznać, że no ma to coś i, i, i tak jak wiemy, no nie przegrał nigdy, tak jakby nie przegrał, tak, że przegrał walkę, no tylko przegrał, ma jedną przegraną przez dyskwalifikację, więc no, potwierdza to cały czas, że jest po prostu fenomenem i, i też tam widziałem jakieś teraz wypowiedzi, że ten chyba Miocic się wypowiadał, że, że albo nie, Nangu, że, że się bał czegoś czy coś, a według mnie on to po prostu robi co trzeba.
Nie powinien przegrać, no. Nie powinien przegrać. Niesłuszną zresztą.
On się niczego nie boi, tylko jeżeli wie, że gość ma, na przykład jest słabszy, jest lepszy od niego w parterze czy tam w zapasach, to po prostu robi to, gdzie jest lepszy, nie? I wykorzystuje swoje mocne strony. A że ma ich wiele i, i ma wachlarz taki, że po prostu potrafi zaskoczyć z każdej strony, no to, to się aż to tak, tak miło ogląda, że ciężko powiedzieć, nie?
No dokładnie. Słuchaj, wiesz co, Filip, mam tu jeszcze na zakończenie od e, naszego wspierającego e, pytania, <laughs> ale w sumie na wszystko już odpowiedziałeś, bo tak. Chciałem się zapytać, kiedy powrót i pokazał właśnie, że Jon Jones e, mimo przerwy daje super walki, ale już odpowiedziałeś.
<laughs>
Jeżeli powrót do, do jakiej federacji, również odpowiedziałeś, że były rozmowy z K S W. Trzecie pytanie <laughs> brzmiało, jakby to by, jakby było to K S W, to z kim chciałbyś na start zawalczyć, ktoś na przetarcie czy już top osiem?
Tak.
I tutaj możemy się chwilę zatrzymać, czy jak rozmawiałeś z K S W, to celowałeś od razu w ten ranking, czy jednak na przetarcie walkę?
Mhm. Nie, znaczy wiesz co, no tutaj by, jeżeli były rozmowy, to były rozmowy, że po prostu mam, wiesz, mam zawalczyć z kimś, no zresztą teraz w organizacji jest dużo nowych zawodników, nie, więc pewnie bym dostał też kogoś, kogoś nowego albo kogoś, kto już zawalczył, ale, ale, ale nie jest w tym wysoko w rankingu, więc myślę, że to by było też naturalne, no bo jednak jestem po dwóch przegranych ostatnio, więc to jakieś takie nawet, gdzieś się bym czuł, że od razu ktoś mnie wrzuca do, do, do tych, do, do, do rankingu, do, gdzieś tam do, do góry, bo no bo jednak trzeba według mnie tą drogę sobie zbudować na, na samą górę, nie?
No i ostatnie pytanie brzmiało, jakie podejście do freakowych wal-, gal, ale to również już powiedziałeś.
No, ale mam, mam takie dosyć mocno się zmieniło w osta- ostatnim czasie ze względu na to, że posłuchałem wywiadu z, z konferencjerem High League i on powiedział, że on traktuje freaki trochę jak wrestling i on jest tam fanem wrestlingu w ogóle tego amerykańskiego, nie? I traktuje to jako takie show, nie do końca te walki jakby same w sobie mają największe znaczenie, tylko chodzi o tą całą otoczkę, nie? I zacząłem na to patrzeć właśnie z tej strony, z takiej rozrywkowej, nie? Że, że tam, o, to, to, że walczą, to, to jakby jedno, ale to, że obok, wokół tego jest zbudowana, no okej, rozrywka dla niektórych pewnie to nie jest śmieszne, natomiast no dla mnie wiadomo, może ten hejt i, i, te, i to wszystko, co tam się odbywa, to, to nie jest moje życie, natomiast y, oni się na to piszą, y, gdzieś tam, gdzieś tam pewnie to też wszystko, może, może nie wszystko, ale większość jest też y, zaplanowana i, i, i jest to jakimś tam mm, jak, no, taka trochę scenariusza jest do tego dodane. Dlatego ja to oglądam po prostu, wiesz, z uśmiechem na twarzy i, i mam z tego bekę. Byłem nawet na gali Fame w Krakowie. Pierwszy raz debiut, mój debiut jako widz na gali freakowej, byłem tu właśnie na Tauron Arenie i byłem mega zadowolony, także, także, także super, super wydarzenie i, i wiesz, coś takiego na, na, na rozluźnienie, nie?
No.
Na odmurzenie.
Yy, tak, także co, Filip, no kurczę, yy, a jeszcze możemy jeden temat poruszyć, bo wróciłeś świeżo z Wietnamu, powiedz mi, jak było.
Mhm. Tak. Super było. No, wakacje z dziećmi to wiesz, takie wakacje na pół, no można powiedzieć trochę po, w połowie, bo od, odpocząć się nie da tak w pełni, żeby leżeć i, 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 i nic nie robić. Natomiast y, ja jestem, no bardzo kocham swoje dzieci i cieszę się, że mogę spędzić z nimi każdą chwilę i tam mega się też, wiesz, oni odnajdują. Byliśmy rok temu na Dominikanie, w tym roku byliśmy w Wietnamie, więc mają za sobą dwie długie wycieczki. No i, i co super, no plaża, wiesz, woda, gdzieś tam jeszcze też jakąś wycieczkę nam się udało odbyć jednodniową, całodniową taką pozwiedzać. Też im się super podobało, nie narzekają, więc są troszeczkę po, takimi już młodymi podróżnikami. Widać, że, że im, wiesz, to pasuje, więc ich zabieramy. Trochę z powrotem było ciężej do Polski, bo mieliśmy dzienny lot, dwanaście godzin i nie spali przez dziesięć.
Ła.
<laughs> A syn ma półtorej roku, to wiesz, widziałeś go, więc tam
No i po, połowa samolotu też nie spała, co?
<laughs> też nie spała, a on, a on znowu biegał między, między fotelami, zaglądał do ludzi, też ludzie mieli z niego bekę, bo, bo, no, bo dawał jaja, ale, no, ale, ale były też trudne momenty, nie?
<laughs> Te dziesięć godzin.
Natomiast nie, nie zrażamy się do tego, yy, no, mówię, jestem, jestem ten, jestem, jestem ja, ja, ja lubię podróżować, yy, cieszę się, że mogę to robić z dziećmi, że one dają sobie radę i wiesz, i, i super.
Domyślam się.
No Wietnam mega, w Tajlandii byłem, można powiedzieć, że porównywalnie, natomiast jeszcze ta grzeczność ich jest jeszcze większa, nie? Tam się tam kłaniają na dzień dobry już z daleka, aż nawet y, momentami było mi głupio, ja też już z daleka się kłaniałem, żeby, żeby widzieli, że, że no bo tam na przykład, nie wiem, pani podbiega do mnie, żeby otworzyć mi drzwi, gdzie nie mam potrzeby takiej, bo wiesz, dam sobie radę, otworzę ręką, tu wózek przepcham, nie, a oni po prostu podbiegają, żeby buty ubrać dzieciom moim, y, gdzieś tam z bawialni, jak wychodziliśmy, aż tak, no tak wiesz, także bardzo, bardzo, bardzo są pro pomocni, nie? Natomiast my tak tutaj nie jesteśmy nauczeni tego i to, i to było takie, no dla mnie super, ale się nawet troszeczkę źle, niekomfortowo z tym czułem, bo, bo, bo aż, aż, aż za bardzo, nie? Wiesz, o co chodzi.
Kumam, no.
Natomiast śmieszna sytuacja, bo w hotelu takim byliśmy naprawdę no, dużym i, i, i tam powiedzmy w Wietnamie znanym, natomiast y, po angielsku oni tak nie do końca, nie? I wiesz, nawet w recepcji czy tam w barze coś tam, ja o, zamawiam y, mango smoothie, a dostaję drinka z kolą, nie? I, I jest, <laughs> no i było wesoło po prostu, było, było wesoło, nie? Także, także fajnie.
No także co, Filip, e, mam nadzieję, że przyjdzie nam się okazja spotkać niebawem, sobie coś znowu pogadamy, nagramy na żywo, bo to zdecydowanie przyjemniej i fajniej. Jak będę w Krakowie, oczywiście się odzywam, jeśli będziecie gdzieś tutaj, w Warszawie również się odzywajcie.
Jasne. Zapraszam.
E, może przy okazji jakiejś gali, gdzieś w narożniku cię znajdę. E,
No w Lublinie jestem, więc jak będziesz w Lublinie, to się...
w Lubinie.
Lubinie, przepraszam, w Lubinie. A też żeby...
<laughs>
No tak, a ja jeżdżę tamtędy do, do dziadków i teraz wa- walnąłem głupotę, no, Lubin.
O,
<laughs> I też wszyscy te widziałem te, te, te y, kierunkowskazy, nie, żeby się <laughs> ludzie nie odbili.
ta, tego mema. Ta,
Kiedyś był ten, chyba Dawid Haraś jechał na galę, walczył i do innego miasta pojechał o tej samej nazwie, nie? I dzwoni na...
to był właśnie Lublin i Lubin chyba, no tak mi się wydaje wtedy.
<laughs>
No tak, tak, tak mi się gdzieś w pamięci kołacze, że on nie do tego miasta <laughs> pojechał.
Tak.
No dobra, słuchaj Filip, e, dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas.
Tak.
No i co, tak jak mówię, mam nadzieję do rychłego zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie.
Życzę Ci w imieniu moim, w imieniu widzów mojej M M A. I co no, dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się.